Cześć, cześć moi drodzy, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym Zdrapmasie. Dzisiaj już mamy 22 grudzień, czwartek, także naprawdę ten czas bardzo szybko minął. Z góry Wam pragnę bardzo podziękować za całą obecność na moim kanale, za wszystkie łapeczki, za wyświetlenia. Naprawdę w tym roku bardzo fajnie to idzie, także bardzo Wam za to dziękuję. No i przechodząc do dzisiejszego odcinka, zdrapiemy oczywiście zdrapki z dnia wczorajszego i z dnia dzisiejszego. Do tego mam również kalendarz z numerkiem 23. Także do zdrapek przejdziemy za chwilkę. Mam oczywiście również kalendarze, które drapiemy co odcinek. Zobaczymy, czy dzisiaj uda nam się coś tam wygrać. No i standardowo zaczniemy od naszych kalendarzy. Pierwszy kalendarz od Milki, numerek 21 mam tutaj. I dzisiaj mamy taką czekoladkę, bardzo, bardzo fajna. Krówka. Podejrzewam, że jest to ta sama krówka co tutaj. Krówka alpejska, także super. Bardzo fajna czekoladka. I 22 widzę tutaj mamy u góry. I w tym okienku mamy taką oto ciuchcię, także super. Bardzo fajne dzisiaj czekoladki. Za chwileczkę będą zjedzone. Teraz przechodzimy do kalendarza z luksusowymi markami kosmetyków męskich. 21 mamy tutaj. O, i dzisiaj mamy, w zeszłym roku też miałem ten produkt, piankę do golenia z Biotermu. Bardzo drogą, ale muszę powiedzieć, że bardzo fajna, bo w zeszłym roku pamiętam, że używałem, także naprawdę bardzo fajna pianka właśnie do skóry wrażliwej, także jeśli o mnie chodzi, to super. I tutaj ona jest przeciw właśnie podrażnieniom, także bardzo fajny produkt. No ale tak jak mówiłem, bardzo drogi. Tutaj mamy 50 ml, a oryginalna pojemność to 150 ml i wtedy kosztuje taki produkt, już Wam mówię, 18,50, także w przeliczeniu za 50 ml trzeba by było zapłacić około 6 euro, także bardzo dużo. Jeśli o mnie chodzi, no to jakbym nie miał tego produktu w kalendarzu, no to na pewno bym sobie nie kupił, no bo bądź co bądź to bardzo dużo, ale tak jak mówię, czuć różnicę, także czuć tą jakość, także bardzo fajny produkt. Teraz mamy tak okienko, okienko, pudełeczko 22 i tutaj mamy malutki produkt. Jakieś tutaj widzę serum, 5 ml, także malutka próbka. Jeśli chodzi o oryginalną pojemność, to taki krem ma 50 ml i kosztuje, uwaga, 90 euro, także no bardzo, bardzo dużo. Chyba miałem już w którymś okienku coś podobnego, bo jest to jakiś tam krem przeciwstarzeniowy dla mężczyzn. I tutaj mamy 5 ml, czyli w sumie wychodzi za taką pojemność 9 euro, także naprawdę bardzo dużo. A czy te kremy działają cuda? No nie wiem, będę <laughs> testował, także później Wam zdam relację. Także takie mamy dzisiaj produkty. I teraz przechodzimy do naszych zdrapek. Także przechodzimy najpierw do naszych kalendarzy. Na pierwszy rzut może tutaj kalendarz polski. Zobaczmy. W ostatnim odcinku zdrapiemy sobie bonusy, a dzisiaj okienko 21-22, szukamy gwiazdki, ale niestety tutaj widzę stroik. 22 mamy sople, także w dalszym ciągu nie wiemy, czy coś tutaj w tej zdrapeczce będzie. Teraz zdrapiemy sobie zdrapkę belgijską. I tutaj również mamy 31 okienek, bo jest to taki właśnie kalendarz grudniowy. Także w ostatnim odcinku dodrapiemy do końca. A dzisiaj dwa okienka, dwa pola. Zobaczmy, 21 mamy narciarza, 22 mamy sanki, także zobaczmy. Także od razu sobie tutaj zaznaczymy. Mieliśmy tak narciarza, o już mamy czwartego, jeszcze brakuje nam dwóch i będzie 250 euro. A sanki mamy drugie, także również dwa razy nam tutaj brakuje i będzie 50, także no coś tutaj się tworzy, tworzy. Zobaczymy na końcu, czy coś się fajnego utworzy. Teraz przechodzimy do naszych kopert. Ostatni odcinek fajnie wypadł w miarę. Jeżeli ktoś nie widział, to bardzo serdecznie zapraszam. No i mam nadzieję, że również dzisiaj przynajmniej tak się zachowają zdrapki jak ostatnio. Albo oczywiście i lepiej, czego bardzo sobie życzę. Tutaj mamy zdrapki polskie. Dzisiaj tak troszeczkę ubogo, ale mamy do tego również kalendarz. Także tutaj mamy dyszkę, czas na premię 5 zł. Tutaj mamy krzyżówkę za trójeczkę częściowo nadrapaną. Tu już mamy 18, 20, 21. 21 zł kontra, zobaczmy, zdrapki belgijskie. No dzisiaj tutaj też w tym dniu włożyłem malutko zdrapek. Mamy tak Winter Magic za piątkę, Subito za trójkę, Super 20 i Subito za 1 euro. Czyli mamy tutaj zdrapki za 11 euro. Także trzymajcie mocno, moi drodzy, kciuki. No i przechodzimy może do zdrapek belgijskich.
Także zobaczmy, oby coś tutaj nam dzisiaj wpadło, bo jak na razie no to taki słabiutki ten wynik się tam utworzył. Oczywiście zapisujcie wyniki, jest konkursik. W opisie znajdziecie więcej informacji. No ale tak jak mówię, mam nadzieję, że jeszcze coś tutaj nam wpadnie, żeby było jeszcze lepiej. Tutaj oczywiście szukamy trzech takich samych symboli. Mamy już dwa razy flaming i widzę trzeciego, także super, będzie wygrana. Tutaj jeszcze mamy palmę, koliberka, że takie fajne kolorowe symbole. No i zobaczmy, ile udało nam się wygrać. Wow, mamy piąteczkę, także super. Bardzo fajna wygrana, jeśli chodzi o zdrapkę za 1 euro, także tutaj mamy 5 euro, także już macie co zapisać dzisiaj, super. Także maluchy czasami potrafią. Teraz mamy tak super dwudziestkę, zdrapka z numerem 40. Tutaj tak mamy wygrywającą liczbę, mamy siódemkę, także siódemki nie lubią, może będzie wygrana, także tej siódemki szukamy tutaj. Mamy czwórkę, piątkę i szóstkę, także no niestety ta siódemka niestety jest tutaj pechowa. Także tutaj brak wygranej. Teraz mamy subito za trójeczkę, dwie gry. W pierwszej grze szukamy trzech takich samych symboli. Tutaj mamy już delfinka, parasolkę. O, delfinek po raz drugi. Jakaś rybka. Parasolka po raz drugi. Palma. Na dole mamy jeszcze kwiatka, dwa razy kwiatek. I niestety tutaj konik morski, także niestety do wygrania było 100 euro. Druga gra. Tutaj mamy dwa wygrywające symbole. Mamy tutaj diamencik, złoto, a mamy plik kasy i mamy diamencik, także super, mamy kolejną wygraną. Tutaj jeszcze mamy garniec złota. Na dole mamy jakąś sakwę, portfel i tutaj safe. Także zobaczmy, ile udało nam się tutaj wygrać. I mamy tutaj zwrocik 3 euro. Także super, mamy kolejną wygraną, trójeczkę. Także zapisujcie 3 euro. Kolejna wygrana, super. No i ostatnia zdrapka na dzisiejszym odcinku, jeśli chodzi o zdrapki belgijskie. Mamy tutaj zdrapkę świąteczną za piąteczkę. Także może jeszcze tutaj wpadnie wygrana, zobaczmy. Tutaj szukamy trzech takich samych symboli. Mamy tak, mamy już dwa razy gwiazdki, ale niestety mamy narciarza. Gra numer 2. Mamy rękawicę. Rękawica po raz drugi. Gramy o 15 euro.
Ale niestety mamy bałwanka, trójeczka, mamy choinkę, choinka po raz drugi, zostawimy to na koniec. Gra czwarta, tutaj mamy bałwanka, bałwanek po raz drugi, tutaj gramy o 200, niestety mamy łyżwę. Gra piąta, mamy rękawice, no i tutaj już jest bałwanek z gwiazdkami i szóstka, mamy choinkę, choinka po raz drugi, także patrzcie, moi drodzy, jak oni tutaj trolują. Zobaczmy, czy tutaj jakaś choinka jeszcze się nam trafi. No niestety, także tutaj jest trolling i pod trójeczką również, także niestety nas tutaj strollowali, ale mamy tutaj dwie wygrane. Zbliżyliśmy się do dzisiejszego wkładu, jeśli chodzi o te zdrapki, także jak najbardziej może być. No i teraz przechodzimy do zdrapek polskich. Zobaczmy, jak tutaj zdrapki polskie nam się spiszą. Ogólnie jeśli chodzi o te zdrapmasy w tym roku, to zdrapki polskie naprawdę jak do tej pory szaleją. Bardzo fajnie tutaj się spisują, także zobaczmy, czy dobra passa będzie tutaj trwała. Oczywiście tutaj monetka jest ze mną, niech przynosi szczęście jak najwięcej. No i zobaczmy, zaczynamy od zdrapki czas na kasę. Szukamy tutaj trzech takich samych kwot. Mamy tak piąteczkę, 5000, piąteczka po raz drugi, dyszka, 5000 i dyszka. Także tutaj niestety pusto. Zobaczmy kolejną zdrapkę, Lucky 7. W bonusie szukamy podkowy. Mamy niestety kwiatka. Wygrywające liczby 26, 29 i jeszcze szukamy dodatkowo siódemki. Mamy trzynastkę, 23, 16, 15, 22, 19, 18 i 21. Także tutaj niestety również puściutko. Teraz dodrapiemy sobie krzyżówkę. Tutaj mam jeden wyraz, jak do tej pory owoc, ale jeszcze mamy dwie literki. Także zobaczmy. Teraz mamy literkę L. Jest kolejny wyraz, lotos. Super. Szukamy dalej. Mamy tak defilada. Tutaj mamy jeszcze L. O, jeszcze tutaj Bolero. I to wszystko. Także zobaczmy ostatnią literkę. I mamy tutaj Z. Szukamy Z. Mamy tak ojczym. I to wszystko. Także no, te krzyżówki są wyjątkowo pechowe w tych zdrapmasach. Także zostajemy tutaj z dwoma wyrazami. Literki kontrolne różne. Także niestety pochwaliłem zdrapki polskie, no i sami zobaczcie, co tutaj się dzisiaj dzieje. Chyba że te ostatnie zdrapki nam tutaj dopiszą. Teraz mamy zdrapkę czas na premię, zdrapka z numerem 30. Wygrywające liczby to 13, czwóreczka, 16 i 18. Dodatkowo szukamy tutaj portfela. Zobaczmy, mamy tak dwójeczkę, 14 bliziutko, 22, 30, tak jak numer zdrapki, 19 również blisko, w kolejnym rządku 17, 1, 11, trójka i ostatnia szansa to ósemka, także niestety zdrapeczka przegrana i literki tutaj widzę różne, także ostatnia nadzieja w ostatniej zdrapce w naszym kalendarzu z numerkiem 23. Także drapiemy, drapiemy, szukamy oczywiście gwiazdek, mamy tak lizaka, dwójeczka czapka, trójka kula, czwórka skarpetka, piątka trąbka, szóstka skrzat, siódemka kominek, ósemka renifer. Kolejne dni. Tutaj mamy kożuch, dziesiątka piernik, jedenastka sanie, dwunastka bałwanek, trzynastka bęben, czternastka świeca, piętnastka mamy tutaj aniołka, szesnastka Sople, 17, rękawica, 18, kartka, 19, łyżwa, 20, szyszki. Także no coś nie widać tych gwiazd, chociaż jedna, żeby była. Tutaj mamy tak dzwonek 21, 22, stroik, 23 jak numer zdrapki, ciuchcia i 24. Piękna choinka za 10 tysięcy. Także niestety gwiazdki się nie udało znaleźć, no ale jeszcze nadzieja w bonusach. Zobaczmy, szukamy trzech takich samych kwot. Tutaj mamy stówkę, 200 tysięcy, 300, 20, 100 po raz drugi i 300 po raz drugi. Także tutaj puściutko. No i jeszcze szansa, jeżeli znajdziemy Mikołaja. No ale jeszcze nie widziałem, żeby ktoś znalazł, także no ciekawe, zobaczmy. Może mi się uda. Ale niestety nie. Mamy jakieś tutaj lampki za 150 zł, także niestety pochwaliłem zdrapki polskie, no i widzicie, co dzisiaj się stało. No ale wygrane są do zapisania, także zapisujcie. No i oczywiście zapraszam na ostatni odcinek. Tak jak mówiłem na zapowiedzi, wrzucę go w pierwszy dzień świąt, bo w Wigilię tak wydaje mi się, że każdy będzie zabiegany, także chyba lepiej będzie, jak właśnie pojawi on się w pierwszy dzień świąt, także każdy będzie mógł na spokojnie sobie obejrzeć. No i oczywiście mam nadzieję, że właśnie ten ostatni odcinek przyniesie nam jakieś fajne kokosy, żeby oczywiście tutaj troszeczkę nadgonić, jeśli chodzi o te wygrane. Na dzisiaj to już wszystko. Tutaj mam oczywiście czekoladki fajne tutaj do zjedzenia, także za chwileczkę będą one zjedzone. Dwa ciekawe produkty. Bardzo fajna pianka do golenia, plus bardzo drogi krem, próbka kremu, także będzie co tutaj testować. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Zostawiajcie oczywiście łapeczki w górze pod filmikiem, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. No i oczywiście zapraszam na ostatni odcinek naszych zdrapmasów już pierwszy dzień świąt. Trzymajcie się, do następnego, pa pa!